Siemano, yy, witam. Dzisiaj zaczynamy nową serię od zera do top sto Polski. Spróbujemy wbić top sto Polski, mam golda trzy. Wbiłem go, no dzisiaj się wbił, nie? Yy, grałem trochę. No i lecimy moving no move. No i próbuj, spróbujemy wbić top sto Polski, czyli potrzebujemy... Potrzebujemy overallowo mieć yy, tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery. No to się oczywiście zmienia, ale no. Lecimy. Dobra, pierwszy duel. No move. Z Brazylijczykiem. Dobra. Ym. Kurde, nie, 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 nie wiem. Yy, wygląda mi to na... Może na Europę, na Hiszpanię potencjalnie. Nie widzę blach zbytnio. Yy. Może Grecja, jakaś Turcja? Nie widzę języka, nic nie widzę tutaj. Yy. Turcja mi to zajeżdża mocno. Dobra, polecimy Turcję. Gdzieś tutaj. Dobra, mamy to. Turcja, tak, tylko tutaj bardziej na, na wschód. Okej. Następna runda. Białe auto, żółte, takie pasy. Potencjalnie. Macambelan, Public Car. Takie dziwne słupy. Takie opadające to nie jest Meksyk? Yy, Nie wygląda mi to na Meksyk. Yy, powiedziałbym jakiś yy, Ekwador bardziej. Nie wiem. Szczerze, nie wiem, polecę może jakąś Boliwię. No ale to nie jest... Jest dość górzy, górzyście, nie? No dobra. Nie wiem, nie wiem. Jakaś Boliwia. Potencjalnie. Ale mocno, mo, mocno Meksykiem mi to zajeżdża, ale nie wiem. <laughs> Okej, to było Le, Le, Lesotho. Okej, no dobra. A, Af nie wiem, Afryka? Myślałem, że to jest jakaś Ameryka Południowa. I Porto Alegre, Guaibas City, Cerquedas.
Takie blachy małe. Czarne z tyłu Brazylia to była chyba. To jest taka normalna Brazylia. Gdzieś tu. Okej, Porto. Dobra, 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 dalej, dalej, dalej lecimy. Dobry gość, dość dobry gość się trafił. Żółte. Żółte te. D, D H. Finlandia, Szwecja. Górzyście bardziej jest, to raczej bym dawał Szwecję. Gdzieś tu, dobra. Zobaczymy. Nie zdziwiłbym się, jakby to była Finlandia. Okej, Bośnia, Słowenia, Austria. Nie wiem, nie wiem. Okej, to była Szwecja i jeszcze nie wygrywamy. dwa jeden trzy siedem. No. Y lecimy dalej. Horas Java. Takie te pasy czarne blachy. Malezja chyba? Tak mi się wydaje. Że Malezja. Yy. Malezja, nie wiem, czy to będzie ta wyspa Malezji? Szczerze, raczej bardziej bym dawał Borneo. Ale nie wiem, nie wiem w ogóle, czy to jest Malezja. A tutaj, tutaj. Yy. Dobra, polecimy tą Malezję. Była to Indonezja. No ale wygrywamy. G G. No. I lecimy dalej. Dobra, mamy kolejnego duela Niemiec. Yy, moving mamy, więc możemy się ruszać. Czarna Argentyna. Argentyna. Nie wiem, czy jest sens tutaj się ruszać dłużej. Gdzieś, nie wiem, obrzeża Buenos Aires. Tak mi się wydaje. Mm, Czarna kropka na rejestracji to chyba właśnie była Ar- Argentyna. Tak mi się wydaje przynajmniej. I mam nadzieję, że była to Argentyna, ale bardziej tutaj pustynna. Yy, no, pustynna bardziej. Mhm, dobra, dalej.
To jest indyjski. Ale to jest taki ładny. Tak... Bangladesz może jest tak ładnie dość. Yy, ładny jakość. Ja bym to dawał raczej Bangladesz. Ale nie wiem. Myślę, że to jest Bangladesz. No to jest moving w ogóle, zapomniałem. Zapomniałem, że to jest moving, że można się ruszać. Nie ruszałem się w ogóle. Dobra. Jakieś tutaj gesy dzikie? Nie, dobra, Dhaka. Stolica. Obok parku. I było to jakieś mniejsze miasto. Też w Bangladeszu. Okej, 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 lecimy dalej. Yy, Pet Shop. Yy. Mm. Ameryka Południowa. Ech. Rywica. Nie wiem, czy to nie będzie jakaś Brazylia może? Czy to nie jest port- portugalski? Yy, P e, Antonio José dos Santos. Nie wiem, nie znam hiszpańskiego to. Al... Mm, to jest betonowe z białym? To chyba Argentyna takie coś miała. E, Brazylia, przepraszam, Brazylia. Policja, policja, military. Boję się, że to będzie Meksyk. Y, Bo nie do końca wiem, jak rozpoznawać te kraje. Rozpoznawać. Może tu będę miał jakieś informacje. Brazylia, dobra, czyli mój guess, no i czarne znaki z tyłu. Dobra, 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 mój guess od początku. Większy mia-, ale São Paulo może, dobra. Lecimy São Paulo, środeczek. Zobaczymy, czy on ogarnie, czy to jest Brazylia. No widzi, widzi tutaj domenę. Widzi domenę da Brazylia. On daje Brazylię i to może być stolica. Oczywiście. Albo to São Paulo. Na szczęście o kolejne tysiąc siedemset punktów, mm, y, punktów traci przeciwnik. Y, lecimy następną rundę. Y, ż-, żółte. Tu żółte. Dzi-, dziwne trochę. Okej, okej. Okay. No to jest język, żółte blachy. To jest Wietnam. To jest Wietnam. Y, tylko gdzie? Hanoi bardziej, czy...
Niestety bardziej południe i my tracimy tysiąc siedemset punktów tym razem. Yy, dobra, dobra, dalej, dalej, dalej gramy. Yy, ale zblurowane. Żółta tylnia. Yy, jakieś tutaj Hallow-, w Halloween zdjęcia chyba robione. Yy. Dobra, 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 dobra. Takie, takie żółte. South, y, Buffalo. Buffalo Rochester trzysta dziewięćdziesiąt. Nie znam ulic y, w U S A. Czy to w ogóle jest U S A, nie wiem. Nie jestem w ogóle pewien, bo to są czterdziestki, jakieś piętnastki. No ale mo-, może być to, to, to raczej jest U S A na pewno. Tylko mnie dziwią te żółte blachy z tyłu. Troszkę. W sumie tak, no. Nie wiem, gdzie jest Buffalo. West. West. No ale ja bym tu nie dawał West. Y. To są te same znaki cały czas. Miles per hour, dobra. U S A raczej, na pewno. Teraz, yy, tylko te żółte blachy z tyłu mnie dziwią. Gdzie są żółte blachy z tyłu? Jest to naprawdę dla mnie, dla mnie takie dziwne bardzo. Bo chyba się nigdy z takim czymś nie spotkałem. Kanada to nie może być, bo byłyby kilometry na godzinę. <sighs> Dobra. Yy, trzysta dziewięćdziesiąt. Tam trzysta dziewięć. Nie pamiętam. Nowa Szkocja już dla nas, dla Kanada, Kanadę. Gdzieś tu, nie wiem. W Miami? Nie no, to nie jest Miami raczej. No, że to są Stany, to raczej jestem pewien, ale... Buffalo. Poszedłbym gdzieś tutaj. Może. Nie będziemy też tej rundy rozgrywać jakoś super długo. On chyba znalazł, bo jest pewien. Dał miasto. Dokładne. No pewnie... Pewnie znalazł. Niestety. Niestety dla mnie. Nie, nie znalazł. Było to... Był to Nowy Jork. Bo to stan Nowy Jork albo Kanady. Okej. Lecimy dalej. Cyrylica.
Yy, brak, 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 brak europejskich blach. Są chyba rosyjskie znaki. No to jest Rosja. Czy znajdę dokładne miasto? Nie. No, jest domena internetowa. Dobra, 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 dobra. Ja widzę tam... O, o, o. O, o, o. Cyrylicą napisane. Ja nie umiem czytać cyrylicy. Co trochę utrudnia życie. Nie sądzę, żeby to była Moskwa. Dobra, lecimy Moskwę, ale nie wiem, szczerze, nie wiem. Nie wiem, co to może być. No tutaj Kazań, okej. Zobaczymy, zobaczymy, kto będzie bliżej. To był Petersburg, okej. Prawie już go tutaj niszczymy. Powinniśmy chyba nałożyć jakąś presję czasu. Jak będę wiedział, to kliknę od razu. Azja? First taki no. I Bachoc... Dajdegioi. Dziwny język. Nie kojarzy mi się w tym momencie z niczym ten język. Żółte blachy z tyłu. Co to jest? To jest malezyjski? Nie. Gdzie są takie litery? W Laosie? Strasznie dziwne. Wietnam to to nie jest. Niestety. Nie, to jest chyba Wietnam. Są żółte blachy. Jest strasznie dziwny język, który z niczym się kompletnie nie kojarzy. To patrzę na te litery. W sumie... Dobra, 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 to jest Wietnam. Raczej. I czy to będzie... On mnie może zniszczyć na tej rundzie, jeżeli dam zły Wietnam. Zobaczymy. Ja daję stolicę. On jakby szukał, on daje południe bardziej. Okej, okej, dobra, do północ to był... To było bardziej południe. Okej, okej. Spoko, to jest fair. Yy, tu, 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 tu.
Język chyba, chyba portugalski? Nie jestem pewien. Mm. Anton Araujo. Czarne z tyłu. Brazylia, Brazylia. Albo jakaś... Boję się, że to jest jakaś dzika Portugalia. Tak czasem to wygląda, ale możemy chyba sprawdzić półkulę. Słońce jest tam. Jesteśmy na Brazylia. I teraz tak. São Paulo. Nie wiem. Polecę São Paulo, nie, nie jestem pewien. On szuka miasta dokładnego. Sa-, Sao... Os, o, Joa... To jest flaga Brazylii, no to raczej oczywiste to było, że to będzie Brazylia. Nie zobaczyłem w ogóle tej flagi na początku. Szukałem większ-, większej ilości informacji. Jestem leciutko bliżej, ale to mu nie zadaje dużo H P. To jest naprawdę ciekawa runda, bo zły mój ruch, zły guess i ja przegrywam. Mm. Malezja chyba? Czy ja chcę go zraszować? Nie wiem, gdzie to jest w Malezji. Nie mam pojęcia. Yy. I nie jestem też pewien, czy to jest ta Malezja. To może być dobrze Indonezja, ale są czarne z tyłu, jest flaga Malezji. Flaga odwracana chyba Ukrainy. Nie wiem. Nie wiem. Boję się, że to nie jest tu, tylko to jest Borne-, na Borneo. Jest dość dżunglowo. Mm, dobra, lecę tu pod dymią. <laughs> Okej, dobra, to była taka... No i wygrałem, no. G G. Była Malezja taka bardzo, bardzo obok Tajlandii. Dobra. Y, mamy czwarte miejsce. Dziękuję wam za oglądanie. Y, lecimy, będziemy lecieć dalej. W następnym odcinku oczywiście będę się starał dość te odcinki wrzucać dość, dość często. Dzięki wam serio za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku od zera do top sto Polski w GeoGuessr.